Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie. trzydziestego pierwszego grudnia. U nas tutaj na Dolnym Śląsku <laughs> piękne słońce, ale tak szczęśliwie jak u nas, że nie ma śniegu, to w całej Polsce niestety nie jest. Hodowcy, koledzy nadsyłają mi filmiki, jaka sytuacja u nich. Zobaczcie, jak jest w Olsztynie.
O, to co widać, to jest tu. Stoję na narożniku domu, idę tu. Powyżej kolan oczywiście. I odśnieżenie tego kawałka zajęło mi czterdzieści minut. Jeszcze go raz tutaj puszczę, o tak. Tu gdzie stoi łopata. Teraz tak. No i tak do gołębnika mam jeszcze pięćdziesiąt metrów. Dwie, dwie i pół godziny powinienem się wyrobić.
No to co, to jeszcze raz przywitam wszystkich hodowców, hodowczynie. W kilku słowach chciałbym podsumować ten ostatni dzień roku. Jaki on był dla nas, dla naszych gołąbków i powiem tak, że tak myślałem dzisiaj nad tym dosyć długo. Myślę, że to był jeden z lepszych roku, lat, bo po pierwsze nie mieliśmy żadnych takich chorób, a wychowaliśmy też dużo gołębi młodych. Gołębie młode, które trafiły do hodowców, którzy sobie je nabyli. W niektórych hodowlach poszły do lotu, w niektórych pozostały do dalszego rozrodu. Te, które poszły na loty, to no nie wszystkie, ale ukończyły loty. Dla mnie jest to bardzo fajne, że ja zawsze mówię, że żeby ktoś się umiał, najpierw musi się nauczyć. I te loty gołębi młodych traktujemy my, my, ja, Ewa, tak, że one mają się nauczyć po prostu lecieć, czy wygrywać, no nie za wszelką cenę. Te gołębie, które trafiły do hodowców, do dalszego, powiedzmy tam jakiegoś rozrodu, zawsze zachęcałem, zachęcam, zachęcam będę, żeby się oblatały. I tak jak u kolegi Aleksandra, nie poszły na loty.
Ale są oblatane. Nawet taka śmieszna historia, bo śmieszna, ale też z takim ciekawym zakończeniem. Gołąb po Eliocie, którego mamy od kolegi Artura Zambrzyckiego. Kolega sobie nabył i tak jak obiecał, obleciał go. Jastrząb uderzył, gołąb się rozle- gołębie się rozleciały. Nie było go na noc, Olo dzwonił, <laughs> ale później udał się na targ <laughs> i wśród tych łapaczy wypatrzył sobie swojego gołębia. No szacun za to, że wśród tych gołębi wpadł mu w oko gołąb młody, bo gołębia dorosłego to łatwo rozpoznać, a gołębia młodego, którego widzimy kilka dni. I od tego łapacza zapytał, ile ten gołąb będzie kosztował. <laughs> Pan powiedział, że pięć złotych, no to Olo stwierdził, że za pięć złotych to on by przez te dwa tygodnie więcej w gołębniku zjadł. Także zapłacił, gołąb wrócił i teraz już lata w gołębnikach. Yy, tak jeszcze na poważnie wracając do tego roku, to odwiedziliśmy wiele hodowli. Znaczy wiele, no kilku hodowców odwiedziliśmy. Nie ukrywam, że jednym z najbardziej cieszących się taką oglądalnością filmów był film u pana Romana Reszelskiego. Kto nie oglądał, to zachęcam do oglądania, obejrzenia. Może dzisiejszy <laughs> wieczór będzie idealny do tego. Nagraliśmy dwa filmy. Jeden to jest film Roman Reszelski, Nietypowa hodowla, a drugi to jest Przylot gołębi. Pan Roman lotuje z przyczep kempingowych. Yy, powiedział na filmie i mi prywatnie, że yy, no jest tak jak jest po prostu, ale yy, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Nie miał pan warunków do tego, żeby postawić gołębniki, lot, zaczął lotować z przyczep kempingowych, ale koledzy, będąc tam, zobaczyłem ten klimat, tą atmosferę taką fajną, że no to nie tylko złote gołębniki są potrzebne do tego, żeby lotować, ale po prostu hodowca, gołębie, podejście do tego. No gołębie lecą do przyczep kempingowych, no nie, nie mają tam jakichś złotych gołębników, które te gołębniki są w większości stawiane dla hodowców, a nie dla gołębi. I no ogromny sukces, bo pan Roman Reszelski, jeśli się nie mylę, no to w tym roku zdobył wszystko, także na gołębie dorosłe, także szacun, pomimo tego, że pan mówił na filmie, że ten lot, znaczy rok będzie troszeczkę słabszy, a mimo to udało się. Także pana Romana pozdrawiam.
Filmy, które nagraliśmy u nas odnośnie tak zwanej natury ziółka pana Kukułki, które pokazaliśmy, jak, jak sporządzić, yy, filmy odnośnie nalewki z orzecha włoskiego, jak ją przygotować, żołędzie, które wdrażamy co roku. Także te filmy cieszyły się dużym, dużą oglądalnością i za to serdecznie dziękujemy. No i też nie ukrywam, że filmy u pana Marka Basa, które co roku nagrywamy, przylot gołębi dorosłych, przylot gołębi młodych. No dla mnie, jak ja pracuję w niedzielę, to też nie jest łatwo, bo trzeba być na czas, nagrać przynajmniej tego pierwszego, nagrać tą pierwszą siódemeczkę. Pan Marek ma większe zobowiązania, powiedzmy, wobec widzów, bo musi jeszcze te gołębie dobrze przygotować. No i tak jeszcze powiem, że w tym roku podarowaliśmy do pana Marka pięć gołębi. Jeden z gołębi z połączenia W O S od, tam od pana Mrozika na Hardy Krugera od kolegi Bogdana Michalaka. Przy pierwszych takich chyba wywózkach albo na pierwszym locie zginął i tak jak ja mu to brzydko mówię, został przykiszony. Czyli podarowaliśmy pięć gołębi, cztery ukończyły loty. Dla mnie mega sukces i dla pana Marka myślę, że tak, bo pan Marek w ogóle bardzo mało gołębi zgubił w tym roku i to cieszy mnie najbardziej. Także myślę, że te filmy też się cieszyły dużym uznaniem. Serdecznie dziękuję za, za wszystkie subskrypcje, za te komentarze, za to, że u pana Marka mogę nagrywać, pokazać, jak hodowca się cieszy z tych pierwszych gołębi, z tych, z tych, z tych małych sukcesów, powiedzmy. Dla mnie, osoby nielotującej, ja widzę, jak pan Marek przeżywa, że one przyszły z kierunku, że miał pierwszą siódemkę, znaczy w jakim czasie. Ja tam zbytnio się nie znam tych koeficjentach i tak dalej, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby pokazać tą atmosferę i być z wami tak w tych filmikach na bieżąco. Koledzy, w tym roku planujemy też troszeczkę tych gołębi młodych wypuścić. Będą to nowe łączenia z Pitbulla od kolegi Bogdana Michalaka. A siedzi tam biała za deseczką, ale weszło dużo nowych gołębi. Myślę, że będą te łączenia jeszcze bardziej ciekawe niż w tamtym roku. Także <laughs> będziemy zachęcać do kontaktu. Poczta Polska nie działa, są kurierzy. My też w jakiś sposób tam jeździmy po Polsce, czy koledzy jeżdżą, w jakiś sposób sobie radzimy. A kto jest mocno zainteresowany, to też przyjedzie na miejsce. Także będziemy na bieżąco.
Także <laughs> nadeszła pora karmienia. Koledzy, przekroczyliśmy pięć tysięcy, już nie pamiętam dokładnie ile subskrypcji, ale za wszystkie serdecznie dziękuję. Dziękuję za wszystkie komentarze, bo to cieszy najbardziej. Za wszystkie łapki w górę. Ja y, zawsze nie wyłączam komentarzy, cieszę się, jak ktoś napisze i też za taki kontakt. Tam nieraz wkleimy te numer telefonu, chociaż on tam w, w profilu y, naszego kanału jest. I cieszę się, że ludzie się odzywają, szczególnie Polonia za granicą. Tak jak ostatnio kolega Marek z Irlandii zadzwonił i opowiedział nam taką historię, jak on starał się odbudować jakieś, jakieś swoje takie yy, zajawkę z Polski na dzikich gołębiach. Później yy, weszły normalne gołębie. Yy, opowiedział nam zasady lotowania w Irlandii, za co serdecznie dziękuję. Także za każdy kontakt, czy to z Polski, czy z zagranicy, serdecznie dziękujemy. Z tego miejsca w imieniu moim, Ewy, życzymy szczęśliwego nowego roku. No i wszystkiego dobrego. Będziemy na pewno nas dostępni na, na kanale. Będziemy starali się nagrywać loty, czy u pana Marka, czy u innych. Także zachęcam do subskrypcji, łapkę w górę i komentarzy. Szczęśliwego nowego roku, miłej zabawy i udanego sezonu gołębi dwa tysiące dwudziestego szóstego. Pozdrawiamy serdecznie, do widzenia.